Najbardziej kolorowa impreza tej wiosny już pierwszego maja. Zapraszamy do Krosna Odrzańskiego.
A my zaczynamy około czternastej przed zamkiem na parkingu Holi Festival. Będą też zjeżdżalnie, będzie oczywiście co jakiś czas wyrzut kolorowych proszków.
Holi Święto Kolorów to wydarzenie organizowane w trzystu różnych miejscach w całej Polsce. Kolorowy proszek, D J z muzyką na żywo i wiele zabawy. Oczywiście w przerwie będzie okazja coś przekąsić.
Będzie też można kupić regionalne lody i popróbować również tego wszystkiego, co przygotowała dla nas garmażerka.
Także w poniedziałek, pierwszego maja, choć nieco wcześniej, majówka na sportowo. Na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Krośnie Odrzańskim między innymi turniej siatkonogi i szereg atrakcji dla dzieci i dorosłych.
Na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji od godziny dziesiątej zawody sportowe. One się kończą około piętnastej.
To będzie rzeczywiście długa majówka w Krośnie Odrzańskim.